WydawnictwoSQN przedstawia Ross Edgley. Sztuka niezłomności. Jak przetrwać, walczyć i zwyciężać. Czyta Bartosz Głogowski. Produkcja Studio D F M. Dziękuję mojemu tacie, najbardziej stoicko silnemu człowiekowi, jakiego znam. Prolog. Jest dziesiąta. trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, a ja znajduję się w Royal Marines Commando Training Center w Lympstone, w hrabstwie Devon. Właśnie ukończyłem czterdziestoośmiogodzinny trening pływacki. Pokonałem sto osiemdziesiąt pięć kilometrów w basenie ośrodka. W ramach przygotowań do ustanowienia rekordu świata w najdłuższym pływaniu na wodach otwartych. Zamierzałem podjąć się tego wyzwania w okolicach Bermudów, gdzie wody były ciepłe, jedzenie świetne, a ja znałem wielu właścicieli łodzi, co zagwarantowałoby mi niezbędne wsparcie. Gdy wszedłem do mesy oficerskiej, miejsca, w którym personel wojskowy spotyka się i spożywa posiłki, usiadłem z moim dobrym przyjacielem, Olim Masonem, kapitanem Królewskiej Piechoty Morskiej Royal Marines, głównym trenerem rugby i moim doraźnym instruktorem szkoleniowym, aby przemyśleć wydarzenia kilku ostatnich dni. Siedząc na wielkich, skórzanych sofach, przez jakiś czas raczyliśmy się w milczeniu herbatą. Zawsze spoglądałem w tym miejscu dookoła i czułem się zaszczycony, że mogę tu być. W ciągu wielu lat przez te progi przewinęły się setki oficerów. Mimo to wciąż byłem pod wrażeniem ponadczasowego, staromodnego luksusu, którym emanowały te wnętrza, umeblowane regałami z litego dębu, o drzwiach z framugami z polerowanego mosiądzu, z fortepianem stojącym w rogu i ogromnym obrazem przedstawiającym grupę komandosów otrzymujących zielone berety i stających się pełnoprawnymi Royal Marines. Ciszę przerwał jeden ze starszych oficerów, który do nas dołączył. Hej, ty tam, powiedział, wskazując na moje pomarszczone od wody stopy i dłonie. Słyszałem o twoim czterdziestoośmiogodzinnym treningu pływackim. Do czego tak właściwie trenujesz? Był wysoki i miał masywne dłonie, w których filiżanka wydawała się niemal komicznie mała. Miał też równie imponujące wąsy. Wypisz, wymaluj idealny, podręcznikowy wręcz okaz oficera Królewskiej Piechoty Morskiej. Wszystko wskazuje na to, że zamierzam pobić rekord najdłuższego pływania na otwartych wodach, wyznałem. Milczał przez chwilę i popijał herbatę, wpatrzony w zadumie w dno swojej filiżanki, jakby szukał w niej wskazówek przed wydaniem werdyktu. Mogę być z tobą szczery, młody człowieku? Zapytał wreszcie. No oczywiście, zapewniłem go. Nie mogłem zaprzeczyć, że mnie zaintrygował. To brzmi niedorzecznie.
Nie trzeba chyba mówić, że nie spodziewałem się takiej odpowiedzi. Właściwie to nie prosiłem go też wcale o komentarz. W istocie wciąż nie wiedziałem, z kim mam do czynienia, ani ja nie przedstawiłem się jemu. Wyglądało jednak na to, że tym razem zwykłe uprzejmości poszły w odstawkę i przeszliśmy od razu do zaimprowizowanej sesji burzy mózgów. Wtedy Oli wtrącił: ja też będę z tobą szczery, stary. Myślę, że powinieneś wziąć się w garść i opłynąć Wielką Brytanię. Czemu miałbym to zrobić? Spytałem, oszołomiony skalą tego, co właśnie zaproponował. Cóż, przychodzą mi do głowy co najmniej trzy powody, wyznał. To niemal trzy tysiące kilometrów, więc byłaby to najdłuższa sesja pływania na otwartych wodach w historii ludzkości. Zdobyłbyś rekord dla Wielkiej Brytanii. I nie brzmi to wcale bardziej niedorzecznie niż pływanie na otwartych wodach na Bermudach. Przez chwilę zastanawiałem się nad jego odpowiedzią. Na początku z marszu odrzuciłem ten pomysł. Popijając herbatę w stanie lekkiego oszołomienia chlorem, roześmiałem się i potrząsnąłem głową. Na myśl o spędzeniu lata na walce z jednymi z najbardziej zdradzieckich prądów na świecie wzdłuż wybrzeża Wielkiej Brytanii przeszedł mnie zimny dreszcz. Ale w miarę jak wieczór upływał, ja zaś wlewałem w siebie kolejne filiżanki herbaty, zacząłem powoli oswajać się z tą myślą, a sam zamysł nie wydawał się już taki zły. Być może nie miałem zbyt jasnego umysłu z powodu braku snu, ale kiedy tak siedziałem, na wpół drzemiąc w tym ogromnym skórzanym fotelu, myśl o opłynięciu tej olbrzymiej skały, którą nazywamy Wielką Brytanią, wracała do mnie raz po raz. Zacząłem myśleć o wielkich brytyjskich poszukiwaczach przygód z dawnych czasów, od kapitana Jamesa Cooka aż po Ernesta Shackletona. Można by przypuszczać, że chęć przeżywania przygód i eksploracji jest zakorzeniona w naszym brytyjskim D N A, a pomysł podążania ich śladami, co prawda na znacznie mniejszą skalę, rozpalił w moich trzewiach ogień, którego nie mógł ugasić nawet czterdziestoośmiogodzinny, stuosiemdziesięciopięciokilometrowy trening pływacki. Jest dziewiętnasta, trzeciego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku, a my rozpoczęliśmy mój wielki plan opłynięcia Wielkiej Brytanii wpław. Great British Swim sześćdziesiąt trzy dni temu. Przepłynąłem już niemal tysiąc trzysta kilometrów. Dotarliśmy do zatoki Corryvreckan, wąskiej cieśniny między wyspami Jura i Skarba u zachodniego wybrzeża Szkocji. Nie ma wątpliwości, że to dziki zachód Wielkiej Brytanii. Wysokie góry, poprzecinane głębokimi dolinami i porośnięte rozproszonymi skupiskami sosen, zimą spowija biel, a arktyczne zamiecie pozostawiają na ich szczytach krystaliczną warstwę mieniącego się śniegu. W tej chwili lato powoli dobiega końca, ustępując miejsca jesieni.
Kilometr po kilometrze podmokłe wrzosowiska w dolinach i na wzgórzach zmieniają kolor na złoto-brązowy w coraz bledszym słońcu. To naprawdę niesamowity i niepowtarzalny spektakl, który najlepiej podziwiać, będąc opatulonym w grubą kurtkę, z wełnianą czapką na głowie i dłońmi skrytymi w ciepłych rękawicach. Niestety nie bardzo cieszy on, gdy jest się zanurzonym w wodzie morskiej o temperaturze ośmiu stopni Celsjusza, w połowie próby zostania pierwszym człowiekiem, który opłynął Wielką Brytanię, dziewiątą co do wielkości wyspę na świecie. Czyli mną. Jakieś tysiąc trzysta kilometrów od ukończenia Great British Swim. Zdecydowanie daleko mi w tym momencie do szczęścia i radości. Mój stan zdrowia także pozostawia wiele do życzenia. Po walce ze zdradzieckimi sztormami, wysokimi falami, stale zmieniającymi się pływami i zanieczyszczonymi szlakami żeglownymi, moje płuca i kończyny nie funkcjonują już tak jak kiedyś. Przez ostatnie dwa miesiące byłem niemal non-stop zmęczony, ale to było zmęczenie niepodobne do żadnego, jakiego doświadczyłem wcześniej. To wyczerpanie głęboko tkwiło w moich więzadłach i ścięgnach. Co więcej, język zaczął mi się łuszczyć od chronicznej ekspozycji na słoną wodę. Ten stan jest znany jako syndrom słonego języka. Następuje wskutek utraty wilgoci w jamie ustnej, w efekcie czego brodawki zaczynają się łuszczyć. Na domiar złego, szkockie wody nie miały dla mnie żadnej litości, a same pływy były wściekłe i gwałtowne. Jeśli chodzi o inne części ciała, to ich stan również był opłakany. Napór fal dał się porządnie we znaki moim ramionom, a moją skórę pokrywały liczne otarcia, wrzody od wody morskiej. Dręczyło mnie też przenikliwe zimno. W rzeczywistości moja skóra była tak szorstka i przebarwiona do całej palety odcieni błękitu, fioletu i szarości, że wyglądałem już jak nieboszczyk. Nos i policzki spuchły mi zaś w końcu tak bardzo od ciągłego narażenia na fale, że z trudem dopasowywałem gogle do coraz bardziej obolałych oczodołów. Ale pomimo tej długiej listy dolegliwości uważałem się za szczęściarza, że wciąż jestem w stanie utrzymać się na powierzchni wody. Lokalna straż przybrzeżna powiedziała nam, że tutejsze prądy są tak zdradliwe, a liczba ofiar śmiertelnych tak wysoka, że o tym miejscu krążą niechlubne legendy. Między innymi ta przekazywana sobie z ust do ust przez rybaków, opowiadająca o bogini Cailleach, która rządzi jeziorami i zbiornikami wodnymi Szkocji. Muszę zaznaczyć, że przed przybyciem do Corryvreckan nie uważałem się za osobę szczególnie przesądną, ale to się szybko zmieniło.
Gdy w wyspy uderzały podmuchy porywistych wiatrów, mrożący krew w żyłach dźwięk, który wydawał się nieść echem po całym wybrzeżu, doprowadził mnie do przekonania, że swoim wyczynem rozgniewałem jakieś mityczne bóstwo. Tę teorię zdawało się również potwierdzać zachowanie dzikiej szkockiej przyrody. Nad naszymi głowami krążyły ptaki, a z dala przyglądała mi się samotna foka. Żadne z nich nie do końca pewne, czego jest właściwie świadkiem. Ponieważ fale przez tak długi czas nieustannie wykrzywiały moje ramiona, parłem przez nie z nadludzkim wysiłkiem i bez gracji, nie przypominając większości ludzi, z którymi zwierzęta miały wcześniej do czynienia. Trzymając się bezpiecznej odległości od tego pół człowieka, pół bestii, czym właśnie byłem, załoga naszej łodzi pomocniczej, Hekate, zdecydowała, że nadszedł czas, aby przygotować mnie na kolejną porcję tortur.